Przed pięćdziesięcioma trzema laty zawarliśmy sakramentalny związek małżeński i odtąd staliśmy się rodziną. Zostaliśmy wkrótce obdarowani dwoma synami i staramy się, staraliśmy się ich wychować zgodnie z prawami bożymi i zasadami wiary katolickiej. Przybyliśmy tutaj do Świątyni Opatrzności Bożej, aby podziękować Panu Bogu za naszą rodzinę, za, za to, że miłość jest w rodzinie.
Że dzieci udało nam się wychować dobrze.
Dzieci udało się nam wychować na dobrych ludzi, których ludzie szanują i oni ludzi szanują. Dziękujemy Opatrzności Bożej za te wszystkie dary, za wszystkie łaski, jakimi nas obdarowano i prosimy o dalsze błogosławieństwo na każdy dzień, jak również o ustrzeżenie nas od różnych y, złych zdarzeń losowych, które mogą się nam zdarzyć.
Dziękujemy Bożej Opatrzności, że czuwała nad nami do tych lat. Czuwała w czasie mojej choroby, która no, okazała się bardzo groźną, ale przeszła po trzydziestu latach. Nie ma prawie śladu tego. Także bardzo dziękujemy za, za wszystkie łaski, a prosimy o dalsze. Nie wyobrażamy sobie, żeby nie należeć do tej grupy darczyńców, ponieważ uważamy to za obowiązek i za honor być tutaj darczyńcą i wnieść jakąś chociaż małą cegiełkę do budowy tej świątyni. Dziękuję.
Prosimy o zdrowie, miłość i jedność w naszej rodzinie.